Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tu na pierwszym planie mamy kolegę Tomasza Borkowskiego.
Witam serdecznie.
Czekaj, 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 tutaj zeszyt studiował, po czym są gołębie, które tutaj nam daje na ligę. Ostatnio, kiedy byliśmy, dostaliśmy od niego dwa ptaki, to były ptaki o numerach 19 i 20. Jeden niebieski, drugi nakrapiany.
Tak jest.
One już są u Waldka Wójciuka w Toruniu.
No muszę powiedzieć, że tak.
Teraz nam trzy, czekaj, czekaj, to jeszcze nie wszystko. Ale tutaj Tomek jeszcze ma, pochwal się, bo masz kapelusz.
Tak.
Zobaczmy, to jest pamiątka z Panamy, z wycieczki do Panamy. On tak może nie wygląda, tak jak bardziej jak tak na odpustach możemy za 20 zł kupić, ale to jest oryginalny z Panamy, tak?
Tak, bardzo.
Z takiego specjalnego materiału, ręcznie robiony.
Tak jest, ręcznie robiony.
No i teraz akurat, kiedy słońce mamy, może sobie przykryć głowę.
Pamiątka bardzo fajna. Dokładnie i powrócić myślami w te piękne miejsce.
Właśnie. Dobra, to teraz powiedzmy coś więcej o tych gołębiach, bo mamy trzy sztuki, to są dla Waldka Wojciuka do Torunia.
No to tak, pierwsze dwa, które zabrałeś, to się okazało, że wziąłeś z jednej pary
To są gołębie o numerach?
20-19. I to jest ciekawa rzecz, bo te dwa gołębia to są po gołębiu, po Belensie, którego dostałem od Stefana Jurczyka i sparowany był z taką starą samicą, ale z bardzo witalną, z bardzo dobrymi genami od świętej pamięci Bogdana Mańki, fryzjer, który zmarł, i ta samica do niego wróciła po 7 latach, kiedy on już przestał lotować. No i akurat z tej pary dwa pojechały.
To są dwa te pierwsze, które daliśmy. Ten niebieski i nakrapiany.
Tak, dwa te pierwsze, które daliśmy. A teraz tutaj teraz jeszcze spróbujemy dać takie, żeby było coś jak 5, jak na wspólny gołębnik. No to damy takiego niebieskiego gołąbka
Tak, taka. Gdzie Tomasz Borkowski, 5 gołębi tam taki.
o numerze 31.
Jeden niebieski.
I 31 to też mamy z takiej ciekawej pary. No pojechały gołębie na wspólne. Także zobaczymy, co z niej będzie.
Tu masz 41 tam, co pokazywałeś.
Nie, 31 tu mam.
Aha, 30.
Tu mam 31.
Aha, bo ty wyżej patrzysz, rzeczywiście.
Tak, 31 to jest ten gołąbek.
Mhm. To u Waldka Wojciuka będzie
Tu mamy drugiego gołąbka 28.
27, 8
28, co to jest? Zobaczymy, to akurat nie ja obrączkowałem, tylko Karina. 28, o, no to to jest gołąbek, jego ojcem jest samiec od Jarka Wierzbickiego. Ojciec, siostra tego gołębia miała, siostra ojca tego gołębia, tak to powinno być, miała 31 miejsce z finału w tamtym roku.
na Krakusie.
Na to, że się z Jarkiem tam mocno kolegujemy, to otrzymałem od niego takiego samca i z tego wyszedł taki młody i połączony jest ten gołąb na samicę od Marchwackich. I mogę powiedzieć co, że rodzeństwo tego gołębia będzie gdzieś na wspólnym gołębniku, ale nie wiem gdzie, chyba na Kalimanchi albo na Faunie. Także zobaczymy, jak się sprawdzą w polskich i w zagranicznych gołębnikach. To jest ciekawy gołąb. No i ostatni gołąbek, którego tu przekazuję, amerykański, bo on miał być przeznaczony na aukcję, ale z racji tego, że no chcę też dać coś najlepszego, to to jest, jak widać, chyba samiczka.
A to jest na obrączce niebieska pstra taka.
Tak jest. Matką tej samiczki jest samica od Łukasza Łosiowskiego. Osiągnęła ona 9. miejsce z lotu 200 km na Krakusie i była 11 na Supercupie z 625 km.
I ona została połączona na samca od Irka Zwierza, którego tu bardzo pozdrawiam. Po prostu Irek kiedyś otrzymał ode mnie samca, tego samca dołożył do swoich samic i oddał mi po prostu dziecko. No i zobaczymy, też te gołębie są gdzieś na wspólnych gołębnikach, także tutaj zobaczymy.
Zobaczymy. U nas będą latały tam w Toruniu w oddziale 0326, w Brzozówce u kolegi Waldemara Wojciuka. Tam jeszcze przypominam, będzie u Tomka drużyna taka jedna i u Krzysia Przytasa. Także bardzo dziękujemy, ale to jest jeszcze dopiero początek, bo jeszcze za chwilę chcemy zapowiedzieć taką ciekawostkę, którą tutaj wspólnie z Tomkiem i z firmą dla hodowców.pl z Krosina będziemy realizować.
Tak jest.
Także na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.